Byłby taki ubogi, ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a ciebie ja, a ciebie ja, ja, ja. Byłby taki ubogi, ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a ciebie ja, a ciebie ja, ja, ja. Byłby taki ubogi, ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a ciebie ja, a ciebie ja, ja, ja. Byłby taki ubogi, ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat. Ty kochasz mnie, a ciebie ja, a ciebie ja, a ciebie ja, ja, ja. Byłby taki ubogi, ubogi, gdybyśmy się nie spotkali, spotkali, bo nasza miłość ubogaca świat.
Bardzo księża wam dziękuję. Bardzo wam dziękuję, żeście tak ładnie ubrani w sutannach, tak jak zawsze. Że macie stuły, że po drodze służycie swoim kapłaństwem. Chyba też kto się jeszcze nie wyspowiadał, może iść do tych księży, wyspowiadać się. Oni mają duże zrozumienie w czasie pielgrzymki. Powiedzą, że życie to trud. Są i kłopoty, są i upadki, są i grzechy, ale w czasie pielgrzymki też jest i przebaczenie i wynagrodzenie Panu Bogu za wszystkie słabości, grzechy, popatrzenie się wewnątrz.
W obliczu Jezusa Chrystusa, w obliczu Jego Matki i zobaczenie siebie. I tak zreflektowanie, co trzeba zmienić w swoim życiu. Po to są te rekolekcje w drodze, bo pielgrzymka to są rekolekcje w drodze. W tym nam służą kapłani przez medytację, przez prześwięte rozważania, a także i osoby zaproszone, które mogą podzielić się swoim doświadczeniem, a także i wiedzą. Wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Także ze wszystkich stron pielgrzymujemy na Jasną Górę, do Królowej Polski. To tak co roku idziemy, aby się spotkać z Matką Jezusa Chrystusa i z Jezusem przede wszystkim, bo ona nas prowadzi do Jezusa, a Jezus do Matki, Matki Najświętszej. Nieraz mówią o Janie Pawle II, że miał wielkie nabożeństwo od Matki Najświętszej. Owszem, wielkie nabożeństwo, ale zawsze poprzez Pana Jezusa. Dla niego różaniec to była modlitwa chrystologiczna, rozważanie dzieła zbawienia z Matką Najświętszą. Dlaczego wprowadził tajemnicę światła? Bo w tym rozważaniu dzieła odkupienia Jezusa Chrystusa brakowało tej części działalności publicznej Jezusa Chrystusa. Dlatego wprowadził Ojciec Święty także tajemnicę światła. Można rozważać całe dzieło Bożego Miłosierdzia, dzieło Jezusa Chrystusa wraz z Marią, odmawiając różaniec. Ale też trzeba się tak zatrzymać, pomyśleć nad sobą, zwłaszcza, że jest dużo młodzieży, jaką drogę mam obrać w życiu, gdzie Pan Jezus chce mnie mieć, a może chce mnie mieć i w seminarium, czy w zakonie. Trzeba się przygotować również dobrze do życia rodzinnego, w małżeństwie. No, jest wiele motywów, także i trosk, które trzeba podjąć na pielgrzymce. Wspólnie to ułatwia. Widzę, że mój kolega, moja koleżanka bardziej skupiona, lepiej się modli, próbuje rozwiązać swoje sprawy. No spróbuję i ja także. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.